Bukowe Berdo przez wielu górskich wędrowców jest uznawane za jeden z najpiękniejszych bieszczadzkich szlaków i zakamarków. W jego skład wchodzą trzy kulminacje: Szołtynia, Połonina Dźwiniacka oraz Bukowe Berdo. Niegdyś Bojkowie, którzy zamieszkiwali tutejsze tereny, określali terminem Berdo skaliste grzbiety górskie. Rezerwat Prządki odnajdziecie tuż przy drodze między Rzeszowem a Krosnem i obejmuje grupę ostańców skalnych wysokich, nawet na ponad 20 metrów. Zbudowane są z gruboziarnistego piaskowca ciężkowickiego, który pod wpływem erozji przybrał oryginalne i fantazyjne kształty. Skały pochodzą z Dolnego Oceanu, czyli mają około 35 do 55 milionów lat. Nieopodal rezerwatu Prządki znajdują się ruiny gotyckiego zamku. W roku 1399 wizytował nawet król Władysław Jagiełło. A Aleksander Fredro opisał go w swojej Zemście. Muzeum w Bóbrce znajduje się na terenie najstarszej na świecie nadal działającej kopalni ropy naftowej. Pośrodku kopalni oraz muzeum stoi kamienny obelisk ustawiony przez Ignacego Łukasiewicza w 1872 roku na pamiątkę założenia kopalni. W muzeum zachowały się dwa oryginalne szyby naftowe z XIX wieku o imionach Franek i Janina. Muzeum obejmuje obszar ponad 20 hektarów. Solina, Polańczyk oraz Jezioro Solińskie to bez wątpienia jedna z najciekawszych i malowniczych atrakcji w województwie podkarpackim. Zespół elektrowni wodnych Solina Myczkowce powstał w latach 60., dzięki czemu możliwa była ochrona Doliny Sanu przed licznymi powodziami. Ma prawie 82 metry wysokości i 664 metry długości.